Maurycy Popiel podjął decyzję o rozwodzie. Teraz zapadło orzeczenie. Maurycy Popiel i Izabela Warekiewicz formalnie przestali być małżeństwem? Jak ustalił Pudelek, dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku przed jednym z warszawskich sądów zapadło ostateczne rozstrzygnięcie w ich sprawie rozwodowej. Maurycy Popiel przez lata uchodził za osobę wyjątkowo strzegącą prywatności i unikającą publicznych wypowiedzi na temat życia osobistego. To właśnie dlatego informacje dotyczące rozpadu jego małżeństwa wzbudziły tak duże zainteresowanie mediów i opinii publicznej. Maurycy Popiel rozwiódł się. Pierwsze sygnały o kryzysie. Pierwsze sygnały o kryzysie w relacji Popiela i Warekiewicz, którzy pobrali się w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, pojawiły się kilka miesięcy temu. Przez długi czas oboje nie komentowali medialnych doniesień. Dopiero po pewnym czasie aktorka zdecydowała się zabrać głos. W rozmowie z serwisem Shownews ujawniła, że już w lipcu poprzedniego roku złożyła pozew o rozwód z orzeczeniem o winie. Następnie w podcaście Hera on Air opowiedziała o tym, jak rozstanie wpłynęło na jej codzienność. Moje życie prywatne wywróciło się o sto osiemdziesiąt stopni. To wpłynęło na wszystko. Przeżywać coś takiego dużego, bo to była dla mnie bardzo duża sprawa i ciężka sprawa. I nadal troszkę jeszcze jest, mówiła. Rozwód Maurycego Popiela. Zapadło orzeczenie końcowe? Początkowo postępowanie rozwodowe toczyło się przed sądem w Krakowie. W sierpniu poinformowano jednak, że sprawa została przekazana do Warszawy. Akta sprawy w dniu dwudziestego piątego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku zostały przekazane do Sądu Okręgowego Warszawa-Praga w Warszawie zgodnie z postanowieniem z dnia czwartego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wynikało z informacji przekazanej redakcji Pudelka. dwudziestego dziewiątego grudnia portal uzyskał potwierdzenie, że zapadło już orzeczenie końcowe. We wskazanej sprawie zapadło orzeczenie końcowe. Data orzeczenia to dwudziestego dziewiątego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Teraz oczekuję na uprawomocnienie, przekazano. Sąd nie ujawnił natomiast szczegółów dotyczących ewentualnego orzeczenia o winie. Nie udzielamy informacji dotyczącej szczegółów, zaznaczono. Tym samym Maurycy Popiel i Izabela Warekiewicz znaleźli się w gronie par, które w dwa tysiące dwudziestym piątym roku oficjalnie zakończyły swoje małżeństwo.